Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara i zapraszam zodiakalne byki na rozkład na grudzień dwa tysiące dwudziesty rok. Przygotowałam również y, trzy grupy i proszę Was, abyście intuicyjnie pomyśleli o cyferce jeden, dwa lub trzy. Y, Chciałabym też zaznaczyć, że jest to rozkład ogólny i tyle, ile byków, tyle by było indywidualnych poniekąd też rozkładów. I jeśli chcielibyście indywidualny rozkład, to zapraszam na maila basia kropka w jeden małpa o dwa kropka p l. W tytule proszę podać wróżba. Oczywiście te, ten rozkład jest darmowy, natomiast wszelkie rozkłady, które będę udzielała po odpisaniu na, na Wasze maile, będą odpłatnie. Osoby chętne, które, które napiszą do mnie maila, wówczas przekażę wszelkie informacje, kiedy, o której i za ile udzielę wróżby. A ja w, tej, w tym czasie czy, czytam rozkład ogólny dla Was, co czeka w grudniu. W grudniu poczucie gdzieś tam, poczucie, poczucie, że jest się od kogoś lepszym, że się zwyciężyło. Taka pewność siebie, u niektórych może czasem być taka aż zbytnia pewność siebie. Natomiast, natomiast rzeczywiście gdzieś tam, gdzieś tam jest jakieś zwycięstwo, ale, ale nie u wszystkich. Tutaj bym, tutaj bym troszeczkę uważała, bo może być tak, że, że, że na chwilę obecną gdzieś tam, gdzieś tam może być jakieś zwycięstwo, ale to może gdzieś tam ulec, ulec zmianie, więc warto gdzieś tam obserwować wasze, wasze środowisko, gdyż może to być poczucie złudnej gdzieś tam, gdzieś tam wygranej. Może też, może być też taka sytuacja, że ym, zbytnia pewność, jeśli chodzi o zdobycie, y, jeśli ktoś na przykład z Was wcześniej był singlem i zdobył jakąś partnerkę, y, to zbytnia pewność, że, że ma się już tą kobietę y, w garści, a tutaj się okazuje, że, a, że, że w rzeczywistości to ona jeszcze nie jest taka pewna, czy, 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 czy chce być z Wami w związku, czy nie, więc warto, żeby też nie, nie zasiadać poniekąd na laurach.
Troszeczkę ci, którzy właśnie są zakochani, gdzieś, gdzieś tam zrównoważyć, ile się daje, ile się bierze. Bo tutaj może się okazać, że, że, że za dużo gdzieś tam niektórzy dają z siebie, inni znowu gdzieś tam od, odwrotnie, ale tutaj, tutaj zdecydowanie jest praca nad, nad równowagą między dawaniem i braniem. Tutaj mogą być też konflikty gdzieś tam, gdzieś tam z rodziną. Szczególnie gdzieś tam, gdzieś tam jeśli chodzi o święta, to może być, może być jakiś taki konflikt. Warto, jeśli, jeśli już wiecie, po czym się rodzinie spodziewać, gdzie mogą was za-, zaatakować, żebyście się gdzieś tam wcześniej przygotowali, gdyż wtedy jesteście na wygranej, na wygranej pozycji. Też starać się bardziej gdzieś tam, gdzieś tam bardziej elokwentnie mówić, także żeby wasz, wasz test, wa, was słuchano, <laughs> żebyście nie wyszli gdzieś tam, żeby nie, żeby, żeby nie było tak, że to, co mówicie gdzieś tam, gdzieś tam wy sami sobie moglibyście podcinać skrzydła, więc gdzieś tam, żeby rzeczywiście uważać na to, na to, co mówicie. Bo rzeczywiście może być tak, że wy myślicie, że dobrze mówicie, natomiast gdzieś tam, gdzieś tam może to być taki język użyty, że osoby mogą was źle zrozumieć, więc tutaj popracować po prostu nad swoją komunikacją. Ok, kochani, jeśli chodzi o grupę pierwszą. Grupa pierwsza może przejść do przodu nie patrząc, nie patrząc na, na innych. Tutaj warto, abyście zadbali też o, o inne potrzeby, bo tutaj może być pogoń za pieniędzmi, a na przykład nie widzicie swojej rodziny, czy nie widzicie swoich przyjaciół. I to może, Przez to może być taka sytuacja, że, że na tym się bardzo mocno przejedziecie, bo nie, nie będziecie widzieli, co macie po prostu pod swoimi nogami, bo mm, mogą być takie klapki na oczach i, i to gdzieś tam u Was spowoduje zranienia, więc tutaj jest ważne, abyście zobaczyli, porozmawiali ze swoją rodziną, z dziećmi, zaczęli ich słuchać, zobaczyć, czy tyle czasu, ile poświęcacie za pogoni, za pieniędzmi, to czy tyle samo czasu poświęcacie też na rodzinę, na, na przyjaciół, na bliskich, znajomych, na dzieci. Szczególnie tutaj widzę osoby, jeśli mają dzieci, może być taka sytuacja, że te dzieci czują się bardzo mocno samotne. To też jest spowodowane, że, że grupa ta pierwsza ma nieprzerobione dzieciństwo i wasze osamotnienie trochę przelewacie, nawet bym powiedziała troszeczkę bardzo, na swoje dzieci. Jeśli macie dzieci, to też tutaj mogą być przyjaciele, znajomi, ale szczególnie jeśli, jeśli w grupie pierwszej te osoby, które, które mnie oglądają i mają te dzieci, naprawdę warto, abyście razem, nie wiem, wiem, że teraz jest ta, ta pandemia i wiele rzeczy jest pozamykanych, więc może nie kino, ale chociaż nawet y, takie rzeczy jak y, zjedzenie wspólnego posiłku i przy tym posiłku porozmawianie z, z własnymi dziećmi, z dziećmi, y, wysłuchanie ich. Po prostu ważne jest, aby więcej poświęcać czasu nie tylko w dążeniu do sukcesu, do pieniędzy, do takich fizycznych rzeczy, ale też żeby poświęcić czas swojej rodzinie, swoim znajomym, bliskim. Druga grupa, jeśli chodzi o zodiakalne byki. Hmm. Hmm. <laughs> Troszeczkę mnie to bawi. Już, już powiem Wam dlaczego, bo Wy tak, tutaj może być tak, że Wy widzicie na przykład, szczególnie jeśli ktoś tutaj jest singlem, Wy widzicie pewną osobę, która jest piękna, która Wam się podoba, potencjalną partnerkę, partnera, ale Wy tak patrzycie gdzieś tam z boku i nic nie robicie. Natomiast Tutaj tak, ważne jest, aby działać, jakkolwiek działać. I tutaj, jeśli nawet ta partnerka Was odrzuci, bo tutaj jest taka szansa trochę pół na pół, to ja bym też się nie martwiła, bo tutaj widzę osoby, których jeszcze nie zauważacie, ale gdzieś tam, gdzieś tam miłość jest tam, jest tam z tyłu, jest tam niewidoczna w tej chwili, w tej chwili dla Was. Tutaj też proszę indywidualnie, żeby każdy to odczytał, bo oczywiście nie wszyscy muszą być singielem, to może też dotyczyć pracy. To jest rozkład właśnie indywidualny i dlatego, dlatego proszę Was, gdyż nie jestem w stanie mówić do Was, nie wiem, przez, przez godzinkę i, i do każdego, no jeśli chodzi o pracę, to by było tak, tak, proszę Was, abyście po prostu przekręcili pod swój, swój temat. Natomiast tutaj właśnie głównie widzę takich singli, takich, ale to też może chodzić rzeczywiście, rzeczywiście też może chodzić o, o pracę. Kochani, i grupa trzecia. Grupa trzecia, troszkę więcej zaufania sobie. Trochę nieidealizowania drugiej osoby. Nie po, mm, ważne, abyście też zaczęli bardzo gdzieś tam podziwiać siebie, bo możecie kogoś uważać za silniejszą, lepszą, pewniejszą, pewniejszą siebie, mądrzejszą, inteligentniejszą, a siebie gdzieś tam zaniżać. Natomiast warto, abyście nie, nie słuchali się koniecznie opinii kogoś, kogo uważacie za mądrzejszą, bo widzę, że jeśli zaczniecie się słuchać siebie, wy bardzo, wy bardzo gdzieś tam daleko pofruniecie, wasze skrzydła staną się, że tak powiem, mocniejsze i więcej jesteście w stanie gdzieś tam osiągnąć. Natomiast właśnie tutaj jest tak gdzieś tam przestroga, że, że wy możecie się tak troszeczkę ślepo słuchać kogoś, kogo idealizujecie. To może być też nawet sytuacja, że wy kogoś idealizujecie z telewizji, to mogą być nawet też politycy i tak troszeczkę Grzecznie i potulnie jak baranki, tak, że, że, że ma rację, ma rację i yy, nawet wcześniej możecie się nie spytać siebie, czy, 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 czy rzeczywiście to jest zgodne z waszym yy, przekonaniem, z przekonaniem wa- waszego serca, tylko, yy, tylko możecie po prostu za tym pójść. To też może być partnerka, yy, różne osoby, po prostu weźcie to pod siebie, natomiast ważne jest, abyście zawsze an- analizowali przez pryzmat swojego serca i, roz- i rozumu. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że, że byłam pomocna. E, przypominam, że, je, że jeżeli byście chcieli rozkład indywidualny, to zapraszam basia kropka w jeden małpa o dwa kropka p l. Pod tytuł, w tytule proszę wpisać wróżba. Ja wówczas udzielę wszelkich informacji i dziękuję.